Siema, siema, widzowie, z tej strony Zakon, ze mną tutaj Draken Kiko.
The future.
Witam, witam.
Siódmy akt.
One would think that, but the dark and your warrior settle down.
Będzie to Banital, jak mi się kojarzy. Nie, Zarach. Okej, Zarach.
Yes.
Zarach.
Always at your service.
Zaraz. <chuckles>
Tak. <laughs> Przedstawcie się. Kiko, Zarach, Zarach, Kiko.
<chuckles> Zaraz, Kiko, zaraz poczekaj. <chuckles>
<laughs>
Yes, sir.
Próbuję przyjąć chociaż tego szamana. Tu? Kurwa. Nie. Przydałby się kurwa drugi taki kurde mag, który może przejmować. Czy nie lubię tych naprowadzających kurwa kul ognia. To jest denerwujące.
Śmiesznie to wygląda.
Dobra, yy, chodź tutaj grubasku.
Yes. Cool. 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 Mm, yes. Mm, mm. Cool. Cool. Yes. Yes. Cool. Cool. Mm. Cool. Yes.
Wytworzyłem duchy, ale nie atakują w ogóle.
Yes.
Coś się chyba zbugowała, bo po prostu się boją Zarach.
Ja już go pokonałem.
Już?
No.
A, pewnie szybkim sposobem.
Nie. Jasza. <chuckles>
A no tak. No to właśnie mówię, szybki sposób. Aż.
Nie, nie, to nie. Szybki sposób to jest, y, łuk. <chuckles>
A, to, no to w sumie tak. Mm, w sumie nie chcę mi się...
Jasza weszła, powiedziała
Nie chcę mi się w sumie z nim bawić, to masz trochę chyba racji.
się, Jasza przyszła, powiedziała: słuchaj mnie, to ja tu jestem awatarem i
Dobra. Jeszcze widzowie pokażę wam potęgę tego tej szaty tu i leniu, no bo faktycznie czas, czasu jest mało.
pojechała.
A z drugiej strony, no, w sumie z tym bossem kiedyś klepałem się bez tego pancerzyka, także jeszcze na wersji anniversary. Potrzebuję jeszcze obroży, czy amulet, nie obroży. Po co mi obroży? <laughs> Dobra. Odporność na psychiczny damage. Lecimy na Żaracha. Jakie to jest kurwa dobre, jakie to jest mocne.
Żar. <chuckles>
To jest szok.
Żaracha, żar. Żal. <chuckles> Żala.
Żal.
<chuckles> Żal racha. <chuckles>
No i te kulki ognia szamanu nic mi nie robią. Jakie to jest kurwa mocne.
No te kulki ognia to teraz szamanów biją, a nie ciebie.
No. O. Jeden, jeden troll się oburzył i poszedł na moich bohaterów, bo stwierdził, że, że może da, da, chociaż im da radę.
Until we meet again.
To twoi bohaterowie mu się śmieją w twarz, mówią: siema frajerze. <chuckles>
Dzięki, że wpadłeś, kolego. <laughs>
Dzięki, że wpadłeś.
Dzięki, że jesteś. <laughs>
Dzięki, że jesteś, mordeczko, miło było poznać.
Pyk. Dobra, teraz tak. Szaman pała. Ja tutaj biję się z Zarachem. Faktycznie, ten szaman już leży.
No bo oni się sami zabijają. <chuckles>
<laughs> Ja pierdzielę. To spore. Kto to kurwa wymyślił?
Twórcy. <laughs>
Ale ci, ci nie oryginalni, czy no nie Fenomik ani nie Joe, tylko ci Grim Rowers.
Mieli i to, nie, ja jeszcze przed Green, Green tym, Greenworld. Się tam jakoś inaczej nazywali.
Nie są samym Sarach, <laughs> jaki to jest mocne. O, nagle się duch obudził jeden, ale trzech się zbugowało, dalej stoi. Chłopy są w szoku, co, co się dzieje w ogóle.
Co to, co, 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 co to się stanęło?
Sądzę, że gdybym nie pokazywał Markusowi, jak dodawać te własne rzeczy na mapę, to bym może nie wiedział o tej zbroi. A to można spokojnie sobie ją ubrać i pokonać szybko tych awatarów.
Mhm. Zadziwiająco szybko.
No, moi awatary prawie leżą, a mi nic się nie dzieje. Ja pierdzielę. A nie wiem.
Piękne, piękne. Masz to dzięki staraniom twórców.
Bo jaki pancerz był w jedynce Spellforce, no to po prostu wojownicy run, no... Musieliby co chwilę pojawiać się w Menhirze po śmierci, nie?
O.
Samo w sobie, że to nieśmiertelni, to już jest dużo.
Ja po prostu chcę zabrać wszystkie te sety, które mamy w tych bosików i po prostu wtedy sobie ich przełożę.
Że co?
Po prostu chcę pozbierać wszystkie te sety, co nie? I po prostu sobie, że tak powiem, yy, ich poubierać w te sety, które zdobywamy teraz.
No, to powiem ci, że te sety są spoko. Są bardzo dobre. Pasują praktycznie do każdego bohatera. To jest taki problem, że właśnie tych setów chyba nie dodałem właśnie do kupców.
Mhm.
Nie wiem, czy sobie zapomniałem o tym, czy po prostu...
No, że zapomniałeś, no czy tak.
Bo one są na pewno w, w edytorze, tylko nie wiem, jakoś zapomniałem sobie chyba. Bo to wychodzi.
A no tutaj.
O, bij go tego Zaracha.
W ogóle to jest najlepsze, że te, że te rzeczy bogów nie wymagają żadnych yy, rzeczy.
Potężny mieczyk. W sensie, że...
No wymagają tylko poziom, nie? Nie mają żadnych innych wymogów, jak <unintelligible> no requirements, yellow.
A, no tak. No, no piszę, no. Tak, tak.
No to lepiej mieć ten pancerz Swindlenium niż pancerz bogów, bo <laughs> można powiedzieć, że Twidlenium jest bardziej <laughs> takim bóstwem, można powiedzieć.
Midolinium to boski metal, nie śmiej się.
Tak.
<chuckles>
<laughs> No chłopie. Zarak leży i kwiczy. Eee, do Underhall mamy. Gurs Underhall. Mamy się udać. Także lecimy.
Pilne.
Już tworzę mapę. Underhall, gdzie to było? Eee, Underhall. Gdzie to jest, kurde, bo ja nie widzę.
To ja stosuję.
Jestem ślepy. A jest, dobra, mam już.
Aha, <chuckles> w tym samym momencie.
Tak? <laughs>
No. <laughs>
No widzisz. To ta dolna...
Ready? Go.
A to były takie żywiołaki, które się tworzyły.
Mhm.
Także chyba tej zbroi nie będę zmieniał, ponieważ jak się śpieszy.
Yes.
To co, wy wysy wysyłamy Jasza?
No ja pójdę z Jaszą. Ja będę wojownik, ona będzie magiem.
Dobra, czekaj, patrz, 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 patrz to. Wysyłam Jasza na ten kult, tylko.
Yes.
Patrz to.
Yes. Good.
Ja wiem, to zagłada czy coś. To jest normalnie widzowie chore. Jakie to jest bardzo O P. Już to mówię któryś raz z rzędu, ale kurwa. Masakra.
Mm. <chuckles>
Już ona by mogła nas na spokojnie Zazuta pokonać, tego nieśmiertelnego boga. Bezimienny.
No.
Yes.
To. Zazut to... <chuckles> Zazut to jej może pięty lizać.
Dokładnie. Bo by się patrzył, wszystko atakuje jej, jej ją praogniem wszystkim, czy tam czymś, co ma jakąś tam dziwną magię.
A ona, a ona takie... I pan już skończył?
<laughs>
Ty patrz, ej, ci kultyści prawie się zabili z tej magii.
No w sumie?
Masakra. O, tu jeszcze duszek jest. Co, budzisz mnie? <laughs>
Budzimy śpiocha.
Nie ma lekko. Budzimy śpiocha.
Budzimy śpiocha. Śpiochy, zbudź się.
Hm. Jak w sumie zakończymy serię właśnie z Demonsa, to sobie myślę, no kurde, połowa lutego wyjdzie jak nic. Bardziej Arkan- Archolos Kroniki bym zaczął gdzieś właśnie pod koniec lutego albo od marca już.
To co, Spellforce trzy? W lutym?
Co?
To co, Spellforce trzy do końca lutego?
Dwa. Mówię o tym, o tej serii, o tym Demonsie.
A to nie skończymy go gdzie?
Jeszcze raz, nie, powtórz, bo ja nie słyszę cię.
No, yy, mówię, że nie skończymy go gdzieś teraz, bo właśnie pokonujemy tych bogów i to jest tyle?
No, bo mówię, że skończymy serię i odcinki będą praktycznie z lutego, no całe z Demonsa, nie?
Mhm.
Bo już gdzieś pod koniec bym zaczął chyba gdzieś Kroniki Archolos, tak mi się wydaje.
Mhm. Spoko.
Mam ten niby miecz na poziom trzydziesty z tego warsztatu całego, ale on bardzo mało bije. A, bo oni też mają sporo H P, no tak. Oni się będą też chyba...
No, oni się zamieniają po śmierci, pisze Transform of in another creature after death.
Tak. Dokładnie. Jeszcze mają to trzęsienie ziemi całe. Erupcje. Jeszcze lodowe mają coś. Patrz. Ubierasz taki sobie pancerz na P W P i ktoś co ubiera taki pancerz na P W P, Twidlenium i nic sobie nie robicie.
No, <laughs> i możecie się bawić w nieskończoność.
I chyba podsunąłem pomysł komuś. Markowi B.
B M W.
<laughs> B, B, N.
Bliek.
<laughs> Mi pisał ostatnio właśnie, że będzie chciał, że sobie kupił wszystkie dodatki do trójki i czy działa właśnie koop na kampanię, no to mu odpisałem, że raczej tak, bo sprawdzaliśmy to z tobą.
Parachalsz.
Także no, Marek się chyba do trójki jednak coś tam wybiera, bo dla niego to zawsze jedynka i dwójka tylko.
No.
Pamiętam, jak, pamiętam ten pierwszy pojedynek, gdzie się odciąłem od surowców, a on mnie jakimiś jednostkami do skautu a- atakował co chwilę i tylko su- surowce marnował.
No bo ja go w sumie uczyłem i też mieliśmy go uczyć, <laughs> żeby grać, a ty postanowiłeś, postanowiłeś nas zaatakować.
A ja się zemściłem. Postanowiłem się zemścić.
Także nie byłeś dobrym przymierzeńcem. <laughs>
Ja się tylko zemściłem.
Na kim? Na mnie?
Nie, na, na Markusie. <laughs>
Aha, chyba że tak.
Zemściłem się za yy, w dwójce jeden na jeden, które było nie fair.
No, pewnie grałeś na Górze Dziewięciu Cieni?
Grałem na... Nie pamiętam tej mapy.
Taka mapeczka, że on ma strasznie blisko środka i tam ma sporo surowców, a ty masz, ty masz zawsze sobie wybiera, że ty masz być jako pierwszy gracz u góry, on na dole, bo ma po prostu tam lepszy dostęp do, do tych po prostu rzeczy.
No, no, chyba ta, no.
I po prostu on ma tą mapeczkę ogarniętą.
Look here.
No.
Po prostu pewnie tak z każdym gra tam. Także jest loser.
Loser.
Okej. Yy, to teraz jeszcze w tym odcinku wracamy do areny, rzecz jasna. <clears throat> Yy. <clears throat>
Loser.
Loser! <laughs>
Hmm.
Arek, biedny, ogląda to. No wy tam nie chcecie.
Future awaits. Start the eighth. Will no Nihal.
Ósmy akt.
Eighth act.
Yy, mamy Nitalfa. Poziom trzydziesty. Mogę go przejąć?
O Jezu, o Jezus Maria.
Wiem, że miał poziom osiemnasty chyba w Czas Mrocznych Wojen albo Władca Smoków, a to ma poziom trzydziesty. I go przejąłem, ale go nie mogę zabić, no bo nie jest moją jednostką, tylko jest po prostu...
Z Bogiem. Ukradłem to sobie, sobie.
Tego przejąłem, przejąłem. Nic, będę walczył z Nitalfem, zobaczymy.
Good. Yes.
Czy mi coś w ogóle doda. A ma niestety tą ripostę właśnie. Jeszcze ma tą y, Iron Will. Siema Nitalf. Zerbo cię y, uderzył jednym ciosem. <laughs> Ja nie, nie dam rady pewnie. Ty, gdzie ten chłop biegnie? No tak, tam się bije w sumie. Zapomniałem o tym. Jakie to jest kurwa dobre.
Już.
Już?
No.
Do czym go załatwiłeś? Łukiem?
Nie. Przeszł.
Za szybko mi się wydaje.
No nie, bo jeszcze jest O P, plus jeszcze Mordekaja mu tam dorzuciłem od tyłu.
A, no chyba, że tak. Nie, bo ja go przejąłem na razie, na początek, nie. Akurat się udało, że trafiło się tak, że go przejąłem.
Ej, nie, mnie to tak boli, że te różdżki mają Blood Magic, a nie Black Magic Damage.
Magiczne pociski idą. Pyk, pyk. <laughs> Masakra. To sobie popatrz, idziesz sobie do mojej mapy na przykład, kupujesz sobie zestawy Trilenium dla każdego bohatera.
No. Jezus.
Te wszystkie trzy pierścienie, no dla każdego bohatera pierścień, amulet i jeszcze tą szatę i wszyscy twoi bohaterowie są, prócz oczywiście Paladyny i Korda.
A, no, no, no.
O, chuj się uleczył jeszcze. Ty, u mnie się chuj uleczył na full H P. Prawie go zabiłem. Co za menda.
No i nie zrobię zle, no i nie zrobię zlej wojownika. Niestety.
Nie da się?
No potrzebuję ciężkie uzbrojenie Szajkanów, a oni mi ładowali w magię wszystkie punkty.
Aha. Jak to?
No komputer.
Aha, no tak. No bo to automatycznie ustawione na, na, na niby właśnie maga leczącego.
Dlatego właśnie, właśnie dlatego wolałem t- tą drugą postać, bo tam miałem tych przy, przygodowców i tam im ustawiałem wszystko tak jak chciałem.
No tak, zapomniałem, że mam poziom trzydziesty, ja go nie mogę zamrozić moim mistrzowskim zamrożeniem. Się może znowu chuj wyleczyć.
Eee, jeśli chodzi o Iron Will, to to ma około minuty C D, coś takiego. Na mistrzowskim poziomie.
Bo już się... Może się uda, że go zbiję magicznymi pociskami jeszcze. Bo na poziomie osiemnastym był Władca Smoków i chyba właśnie w tej wersji Anniversary to jeszcze było git. To go mogę zamrozić na spokojnie. To ma poziom trzydziesty, także mam maksymalnie do poziomu dwudziestego dziewiątego na mistrzowskim. Dobra, padł. Na szczęście padł Nitalf. I mamy się dać do yy, Seashore. Do, do Malakaja tego.
Mhm.
Good. Good.
Już tworzę. Dobra widzowie, jesteśmy na tej mapie, co powinna być, bo wcześniej odpaliłem sobie mapeczkę tą przerobioną yy, przez...
Błędy, błędy i błędy.
Tak, jeszcze tak z Volation wyskoczył.
Yes.
O, jest!
O, jest gnój, bo ja <laughs> włączyłem nie tą mapę, co trzeba. Wyłączyłem sobie tą mapeczkę z Demonsa niby.
Ale jesteś paskudny.
No, tam gdzie są te żywiołaki na poziomie, kurde, yy, dwudziestym którymś, a dodają gigantyczne obrażenia. Coś mi właśnie w tym nie pasowało, że gdzie ten Urmacht jest?
czternastym, no. Był.
I patrz, jaką mam w ogóle tutaj moc. Eruption, zero sekund.
Ha! To jest nic dla Jaszy. <laughs>
No teraz tak, nie? Ale jak my przechodziliśmy z Lordem Markusem i Grimi, to było konkretnie mocny gość.
Ty, ale patrz. Ej, patrz, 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 bo on też ma Ej, patrz, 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 bo on też ma, że pięćdziesiąt procent zadanych obrażeń magicznych przechodzi na gra na, y, właściciela.
A jak to?
A ja ma sto procent. To czekaj, to oni będą tak, będą odbijać sobie obrażenia, no, będą sobie odbijać obrażenia w nieskończoność?
Że, ur że Urmacht? No w sumie, ciekawe.
Też muszę to zobaczyć, nie? Ja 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 tam Jaszę wysyłam. Ja się wysyłam.
To wyślij ją.
Oni się przeciśli,
Eee, te kurde kultyści zasrani.
No trochę jest.
Czy Urmacht ma tutaj obstawę malarów, kultystów?
Yes. Move forward. Move forward. Take up position. There. Good.
No bo trzeba przebiec, bo kurde to wejdzie w nieskończoność ta walka.
Yes. Yes. Yes.
O, Jasza leci. Czy coś? Jest zbyt potężny.
Jest zbyt sexy, by być sexy.
Jest Urmachci i za chwilę będzie cisnął erupcją.
Dawaj tą erupcję.
Zero, boom, zero, boom.
O, sobie zadał dwieście.
A ja? W sumie chyba coś na sobie traci, ale nie dużo. A ja jeszcze dalej nic. <laughs> Ja pierdzielę. Co za demolka normalnie.
Yes. Go! Take up position there!
Przecież on nie do pokonania.
Pomóżcie Jaszy! To, to wygląda...
Urmag ma tylko... Urmag ma tylko pięćdziesiąt, także sobie coś tam zadaje, ale nie dużo i tak.
To wygląda jakby ten, wygląda jakby, to wiesz, skrypt był jakiś, nie? Że, że wiesz, że jest jakaś cutscenka i Jasza nie ginie, nie?
<laughs>
Pa, i on sobie będzie zadawał, bo on bije ciebie. Patrz. Piu. <chuckles>
Kur-
Piu i sobie.
Bijcie go, bijcie!
Obrażenia. Ej, bo Kane dostaje, nie, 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 nie. To musisz, ty.
Kate, wycofaj się.
Ej, to patrz, jak on ma to, że uderza kilka ludzi naraz, nie?
Tak, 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 no.
Wyobraź sobie, że wszyscy twoi bohaterowie mają te Twidelinium, nie?
Mhm.
I to takim jednym strzałem się zabija. <chuckles>
No w sumie tak. No bo wszyscy tutaj wiesz, do niego tak...
To
Jak ma tylko pięćdziesiąt procent, to ja bym miał sto jak Jasza, to byłoby nie do pokonania. To jest chyba chore.
Nie, bo mi postać ginie, no przesuń się.
Mogę go przejąć?
Wehrmachtowi się już mana skończyła.
Jest teraz moim przyjacielem.
No zabij go.
Musiałby być moją, musiałby być moją jednostką.
O, we, we, we. Weź, o jak im trzepnął. Siup.
Jakby był przejęty tak, na przykład się czasami buguje, że jakaś tam postać jest moją jednostką, to mógłbym dać mu kill. Taki śmieszek. Piesek Leszek.
Bie- Bierzemy go na randkę z Jaszą.
Heh.
As you please.
Masz tutaj pierdem po mordzie.
Wydupiać. Patrz. On będzie bił ciebie i Jaszę i sobie będzie zadał podwójne o-, o-, obrażenia.
Tak. I bije sobie więcej. Tak. Bo został dwa razy.
Patrz, to jest... Boom. <chuckles>
Bo pasek poszedł dwa razy niżej.
Pa.
Tak, dokładnie.
Piła.
To tak, każdy ubiera sobie Tridenium, pierścień i tą amulet.
Ja. Szatę, szatę tylko.
I dostałby po prostu pięć obrażeń za każdy cios.
No właśnie amulet, amulet, no. Tak, no.
Ja pierdzielę. No nie, trzeba sobie to kupić chyba ten klient dla każdego bohatera w razie czego.
Boom. Bez kitu.
E.
Ja pierdzielę, się wypaczył kuła pancerz.
Bum. No nie, bo tak patrzę Twidelinium, sobie myślę, cholera jasna, dawno nie, nie widziałem takiego seta, co zobaczę, nie? Nagle patrzę, ty, postać immune to physical damage, co?
No. <laughs>
To patrzę, aha, no nieźle.
Zajebiście pancerz, nie?
No, to jebane. O, ginże tym urmachtem. Kurde.
Byłoby zdziwiony.
Podnieś sobie.
Yy.
Zdobycz.
Właśnie się obawiałem, że nie mogę podbierać właśnie.
No nie, zbieraj, zbieraj.
A czekaj, nie mogę podbierać, ale teraz dopiero. Właśnie się zbugowało.
Bo ja miałem otwarte okno, może to dlatego.
Aha, to pewnie tak. Okej. Yy. Nie wiem, jak ten odcinek trwa, ale... Będziesz chciał jeszcze nagrywać, czy już idziesz tam?
Eee, no już bym szedł w sumie.
No spoko. Yy, to ja dziękuję widzowie za oglądanie odcinka. Dzięki Kiko za grę. Znaczy Draken, nie Kiko.
Proszę bardzo.
Yy, fajnie, że sobie obczaiłeś ten pancerz, jak działa.
Ja jestem piesem. <laughs> Tak, tak, polecam się.
Jest kozackie, masakra.
Polecam się, mistrz bugowania gry to ja, hej, hej.
<laughs> Teraz ty w grę wyruchałeś jak kiedyś on od ciebie, nie?
Bez, ale to mam taką satysfakcję, chłopie.
<laughs> To nic, do zobaczenia widzowie.
Ty się śmiejesz.
Hej, hej. Cześć, Draken.
Cześć, cześć.